Czy warto kupować quada kayo au dwieście? I po latach postanowiłem sobie kupić jakiegoś takiego quada. Mówię, ale budżet był dla mnie bardzo istotny, bo nie chciałem wydawać jakichś tam ogromnych kwot. No i też stwierdziłem, że zaryzykuję i kupię takiego chińskiego. Mm, Fora, fora mówią, że jedni mówią, że nie kupuj, a jedni z kolei mówią, że bardzo długo jeżdżę tymi quadami i nic takiego się nie popsuło. No i w końcu wybrałem, że wolę mieć nowego chińskiego niż używanego z internetu z nie wiadomo jakimi wadami ukrytymi fabrycznie tam, no na pewno byłoby ok, ale, ale wolałem nie ryzykować. Mówię, tutaj mam jeszcze świeżutko nieodlepione folię, sobie tak zostawiłem ochronnie. Mówię, niech będzie, <laughs> przynajmniej jak będę chciał sprzedawać, to już będzie elegancko. No bo mówię, tak planuję może z dwa lata nim jeździć, potem sprzedać i, i pomyślimy, czy ryzykować i kupować takiego używańca, czy, czy nie. No, a teraz tak mówiąc mm, ogólnie, co on posiada w sobie? Mm, homologację właśnie na jedną osobę, co też trochę mnie mm, no tak dziwi, bo w sumie dwie osoby dałyby radę tutaj jechać, nie? Więc to jest troszeczkę minus, ale myślę, że gdzieś tam do lasu to jak będziemy <laughs> uważać, to nie będzie chyba problemu, taka bezpieczna przejażdżka. I teraz to, co w tych chińskich quadach, czyli moc. Na przykład tutaj mamy, że jest dwieście, a się okazuje, że jest sto siedemdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Więc ta tak, kurczę, jak patrzyłem na jakieś quady, też tysiąc pojemności, to też tam pisze tysiąc, a tak naprawdę jest tam mniej. I to też takie jest, że, że, że ci producenci chcą nas tak troszeczkę skusić tym. Mm. Moc to dwanaście przecinek dwa kilometrów na osiem tysięcy obrotów. Mm. Tutaj silnik to jest jednocylindrowy, chłodzony powietrzem. Mm, Rozruch jest elektryczny, hamulce tarczowe. To, to tak w skrócie z takich teoretycznych tutaj informacji. No czy ten, czy ten quad ma moc, czy jest taki odpowiedni? No ja wjechałem w takie totalne błota. Można by powiedzieć, że takie rozwalone przez ciągniki, jakieś pojazdy tam, co drewno wywoziły, było straszne takie błocisko. No i ten quad się nie zakopał, dał radę. Więc, a obawiałem się tego, że właśnie ta moc będzie taka kiepska, że się zakopie i, i nici z zabawy. No ale okazało się, że dał radę, fajnie tam sobie daje radę, jeździ. Szukam teraz jakiejś większej górki, żeby zobaczyć, czy da radę pod nią podjechać, czy, czy właśnie będzie tak trochę cienko, ale wydaje mi się, że da radę, nie? Mm, przyspieszenie ma takie, jak damy mu powera, tak nie będziemy go oszczędzać, to, to te siedemdziesiąt kilometrów na godzinę pojedzie. Może nawet trochę więcej, jak się troszeczkę do, do, dociągnie, ale to już będzie zamęczanie, nie? Ale z drugiej strony, jakbyśmy chcieli mieć demona prędkości, to byśmy nie kupowali quada, bo tu nie chodzi o szybką jazdę, tylko bardziej o taką jazdę w terenie.
Więc raczej jakbym chciał mieć szybki motor, to raczej bym, to bym sobie kupił jakąś Yamahę i bym na niej leciał, nie? Albo kurczę, nie wiem. Albo Hondę. No. Ile tu mamy przejechane? Teraz przejechałem sobie dokładnie. Co tutaj jeszcze? To po przejechaniu takiej ilości. No jak na razie wszystko jest super. Odpala od razu. Spróbujemy go sobie odpalić. Tutaj jest automatyczna skrzynia. I teraz jak to wygląda? Jak chcemy odpalić, to musimy nacisnąć tę nóżkę i wtedy dopiero przekręcamy kluczyk. Tu cały czas trzymamy ten hamulec, on jest jakby takim sprzęgłem. Nie wiem, tak mi mówili, że tak się go odpala, więc się tego trzymamy. Naciskamy szybko. I już mamy odpalonego. Jak najszybsze takie naciśnięcie to podobno jest najlepiej, tak mi sprzedawca mówił. No i tak nam sobie śmiga. Kolory fajnie wyglądają. Mam wzrostu sto dziewięćdziesiąt jeden i wygląda to całkiem ok, jak na nim jadę. Nie wyglądam jakoś komicznie ani ten, więc jak ktoś jest wysoki, to spokojnie też może go kupować. Nie wygląda się, jakby się jechało na zabawce dla dzieci, nie, nie. Z przodu jest hak, z tyłu tak samo. Tutaj trochę ssanie by trzeba było mu dać. O, troszkę trzeba tutaj, na początku trzeba trochę przy ssaniu. Te plastiki trochę trzeszczą. Zostawcie subskrypcję, żeby mnie tu zmotywować do dalszego nagrywania. Będziemy sobie tutaj tego quada sprawdzali, oceniali, jaką sobie tutaj daje radę. Może zachęci to Was do także zakupu takiego kayo.